Rafał Skowroński. Pewnego razu w Bieszczadach. Kimadło u wampira. Czyta Piotr Gulbierz. Rozdział pierwszy. Starszy aspirant Waldek Sikorka wyjrzał z rozpaczą przez brudne okno komisariatu w Czarnej Górnej. Jak nic będzie padać, pomyślał z rezygnacją i znowu spojrzał na kobietę. Miastowa damulka, co do tego nie było wątpliwości, również mu się przyglądała. Z wyraźną niechęcią. Sikorka czknął i poprawił się w fotelu. Po raz ostatni pani powtarzam, nie było, nie ma i nigdy nie będzie w Bieszczadach wampirów, powiedział, czując, że ostatnie słowo z trudem przechodzi mu przez gardło. Odruchowo zerknął przez uchylone drzwi. Nie mylił się. Ujrzał tam rozbawioną mordę swojego zastępcy. Ale mój mąż zaginął, czy pan rozumie? Zaginął w tych waszych przeklętych górach. Kobieta wstała energicznie z krzesła. Jej zwalista sylwetka zawisła groźnie nad starszym aspirantem. Policjant przełknął ślinę. Był piątek, dochodziła 16:00 i komisariat powinien być już od godziny nieczynny. Gdyby nie ta baba z Warszawy, bo na pewno była z Warszawy, co do tego nie miał najmniejszych wątpliwości. Czy pan wie, kim ja jestem? Usłyszał zadane grobowym głosem pytanie. Jestem kierowniczką apteki w Tarczynie. W małym pokoiku, który pełnił rolę gabinetu aspiranta, zapanowała niezręczna cisza. Waldek Sikorka podrapał się niefrasobliwie po brodzie, próbując nieskutecznie odnaleźć na mapie Polski wymienioną miejscowość. Nie uszło to uwadze kobiety. A wie pan, gdzie leży Tarczyn? Pod Warszawą. Tak myślałem. A co to ma wspólnego z pani mężem i z tymi, no, jakim tam? Kobieta oparła pulchne dłonie na biurku policjanta. Mój mąż, Marian, dzwonił do mnie 2 dni temu. A skąd dzwonił małżonek? Nie wiem skąd. Z dupy dzwonił, zasięgu nie było, szarpało i zrywało połączenie, ale ostatnie słowa, ostatnie. Policjant przestraszył się, że damulka ze stolicy zaraz mu się rozklei. Płacz baby w piątek nie wróżył niczego dobrego. Przesądny był. Ostatnie, które usłyszałam, to... Tak, tak, już pani mówiła. Aspirant zerknął w notatki z przesłuchania i przeczytał na głos. Idę do wampira. Tak pani przynajmniej usłyszała. Wampira. W tym momencie drzwi skrzypnęły i do pokoiku zajrzała okrągła twarz zastępcy, szeregowego Witka Kamyczka. Szefie, może ja już pójdę, co? Dobra, spieprzaj. To znaczy, możesz się odmeldować. Co? No spieprzaj. A, to do poniedziałku. Kobieta pożegnała szeregowego Kamyczka pogardliwym spojrzeniem. Korzystając z okazji, Waldek Sikorka zerwał się z fotela i zgarnął przypadkową stertę zapisanych kartek, dając tym samym do zrozumienia, że przesłuchanie uważa za zakończone.
No dobra, proszę zadzwonić w poniedziałek lub może raczej pod koniec tygodnia. Jak to w poniedziałek? Niech mi pan tylko nie mówi, że zamykacie komisariat na cały weekend. Bo zamykamy, wolne jest. Jak wolne, jak wolne? Co wy tu, w tych górach przestępców nie macie? Waldemar Sikorka zaśmiał się cicho i nagle zbladł. O cholera, jęknął. Ma pani rację, jednego mamy, ale numer. No, siedzi to jest w areszcie na parterze. Zupełnie o nim zapomniałem.